W najnowszej aktualizacji do Sons of the Forest na wyspie, na której ma miejsce akcja gry, pojawił się, w cudzysłowie, nowy mutant. Bo choć faktycznie są one nowe w tej grze, tak jako gracze mogliśmy już je spotkać w poprzedniej części serii, czyli w The Forest. Mutantem, którego tym razem postanowili dodać twórcy, jest jeden z ikonicznych przeciwników z poprzedniej gry. Jest to Armsy, mutant jeszcze z The Forest, który na dodatek niewiele zmienił się względem swojej odsłony z poprzedniej gry. Wciąż zachowuje się oraz atakuje w podobny sposób, jednak został znacznie wzmocniony, głównie pod względem ilości życia. Nic w tym jednak dziwnego, pewnie wiecie, że w The Forest był on jednym z pierwszych mutantów, z jakim się mierzyliśmy, natomiast w Sons of the Forest jest on całkowicie endgame'owym przeciwnikiem. Tak naprawdę w aktualnej wersji gry, na czas nagrywania tego filmu, Armsiego możemy spotkać na wyspie tylko po zakończeniu gry, gdy w trakcie zakończenia wybierzemy opcję pozostania na wyspie. Oznacza to, że ten mutant aktualnie w Sons of the Forest pełni rolę odpowiadającą mutantom podobnym do Megan, które w The Forest spotykaliśmy dopiero w późniejszych etapach rozgrywki. Tylko że w porównaniu do odpowiedników końcowego bossa z The Forest, które spotykaliśmy następnie w trakcie gry, z Armsim w Sons of the Forest jest pewien problem. Można powiedzieć, że trochę nie pasuje on do tego świata. W końcu w nowej grze dotychczas spotykaliśmy niemalże same nowe rodzaje mutantów. No, nie licząc dzieci, które różnią się od tych z The Forest wyglądem, siłą, ale przede wszystkim sposobem powstania. A więc jak to się stało, że Armsy z poprzedniej gry trafił na wyspę z Sons of the Forest? O tym właśnie porozmawiamy sobie w tym filmie. Armsy jest nowym mutantem dodanym w najnowszej aktualizacji do Sons of the Forest. Jednak, tak jak już mówiłem wcześniej, tego mutanta mogliśmy spotkać w poprzedniej grze twórców, a mianowicie w The Forest. To właśnie w poprzedniej grze poznaliśmy tego mutanta. Czym jest, jak się zachowuje, a także przede wszystkim jak powstał. Fabuła poprzedniej gry koncentrowała się wokół korporacji Sahara, o której również nieraz jesteśmy w stanie usłyszeć w kontynuacji. Korporacja ta prowadziła badania na tajemniczym półwyspie. Badania te skupiały się głównie na starożytnych artefaktach, które naukowcom z Sahary udało się odnaleźć. Znaleźli je właśnie na półwyspie, na którym miała miejsce akcja poprzedniej gry. W miejscu tym, jak się później okazało, wiele lat wcześniej, możliwe, że setki, a być może nawet tysiące, swoją placówkę miała pewna starożytna cywilizacja. Niewiele wiemy o tym, kim byli oraz czym dokładnie zajmowali się w tamtym miejscu. Jedyne, co po sobie pozostawili, to tajemnicze struktury przypominające korytarze, masywne drzwi oraz oczywiście artefakty. I to właśnie o te ostatnie się w tym wszystkim rozchodzi.
A w tym filmie właściwie to o jeden. Artefakt wskrzeszenia. Jego użycie na ludziach, a konkretnie to na dzieciach, powodowało u nich wiele mutacji, które ostatecznie doprowadzały do powstania mutantów, które my spotykaliśmy w grze. Armsy jest efektem użycia tego artefaktu. Z badań Sahary dowiadujemy się, że do powstania konkretnego rodzaju mutanta należy spełnić określone warunki. I tak Armsy powstaje w wyniku zastosowania artefaktu oraz późniejszych związanych z tym mutacji u małych chłopców.
Jak więc widzicie, mutant ten ma specyficzny oraz dokładnie określony sposób jego powstawania.
Sposób, który sprawia, że nie do końca wiadome jest, jak ten konkretny rodzaj mutantów mógł pojawić się na wyspie Sons of the Forest.
Całkowicie odbiegające od tego, w jaki sposób powstały mutanty z Sons of the Forest, a jeżeli nie wiecie jak, to koniecznie sprawdźcie jeden z moich filmów na ten temat.
Co prawda w tym przypadku również za ich pojawienie się odpowiada artefakt, jednak działa on całkowicie inaczej. W skrócie sprawia, że ludzie pod wpływem jego tajemniczej energii zmieniają się w mutantów. Doznają też tak zwanego rozszczepienia wielowymiarowego, które sprawia, że w mutanty zmieniają się nie tylko ludzie w polu działania artefaktu, ale też wszystkie ich wersje z różnych wymiarów, które w trakcie przemiany dodatkowo mogą się ze sobą łączyć, tworząc takie potwory jak na przykład bliźniaki. Jak więc widzicie, pochodzenie tych mutantów jest całkiem inne niż Armsiego i wątpię, by w wyniku działania artefaktu kostki z Sons of the Forest Armsy w ogóle mógł powstać.
Przyjmijmy więc, że za jego powstanie może odpowiadać wyłącznie artefakt wskrzeszenia. Więc w takim razie jak znalazł się na wyspie Sons of the Forest? Choć aktualnie te kwestie możemy rozpatrywać tylko jako teorię, tak wydaje mi się, że istnieją tak naprawdę tylko dwie możliwości, skąd ten mutant wziął się na wyspie.
Wiecie, raczej wątpię, że Sahara postanowiła sobie nagle załadować kilka Armsich do kontenerów i przetransportować je na wyspę Pavcorp. Odpowiedzi szukałbym raczej właśnie w artefaktach i to zarówno artefakcie wskrzeszenia, jak i w złotej kostce. Jedną z możliwości jest to, że Pavcorp w jakiś sposób weszło w posiadanie technologii Sahary związaną właśnie z artefaktem wskrzeszenia. Co prawda nie mamy na ten temat aktualnie żadnego potwierdzenia, ale wiemy, że Edward Puffton, będący właścicielem Pavcorp, był zainteresowany samymi artefaktami, a na dodatek jego korporacja miała szpiega w Saharze, który przesyłał im tajne informacje z konkurencyjnej firmy, przede wszystkim te dotyczące artefaktów. Nie wiemy, jak bardzo technologie w świecie The Forest mogły pójść w tym czasie do przodu, bo między dwiema częściami minęło co najmniej piętnaście lat, biorąc pod uwagę to, jak bardzo zmienił się Timmy oraz Eric. Oraz nie wiemy, czy w ogóle możliwe jest, aby Pavcorp w jakikolwiek sposób odtworzyła działanie artefaktów wskrzeszenia na swojej wyspie.
Szczerze, nie jest to zbyt prawdopodobne, szczególnie biorąc pod uwagę, że korporacja Pawtonów nie prowadziła na wyspie żadnych zaawansowanych badań. Nie miała też tam żadnego laboratorium, w którym mogłaby tego typu technologia się znajdować. Dlatego więc dużo bardziej prawdopodobna wydaje się być druga teoria, która zakłada, że artefakt Kostka mógł odegrać kluczową rolę w pojawieniu się Armsich na wyspie Sons of the Forest. Bo widzicie, artefakt ten, podobnie jak artefakt wskrzeszenia, stworzony został przez tajemną, pradawną cywilizację, której pozostałości możemy zauważyć zarówno w jednej, jak i w drugiej grze. Jednak to w Sons of the Forest ślady po ich obecności są dużo bardziej zauważalne. W porównaniu do The Forest, gdzie pozostałościami były tylko drzwi, przejścia oraz oczywiście artefakty, w kontynuacji możemy odnaleźć dużo większe oraz bardziej skomplikowane struktury, ciągnące się setki metrów wzdłuż jaskiń w grze. Oznaczać to może, że to właśnie w tym miejscu cywilizacja ta miała bardziej zaawansowany oraz rozbudowany posterunek na naszej planecie, natomiast miejsce z The Forest było tylko niewielką placówką, w której stworzyli oraz testowali artefakty. Taka relacja między tymi miejscami pozwala nam przypuszczać, do czego przedstawiciele tej cywilizacji mogli używać artefaktu kostki, bo prócz wpływania na różne wymiary, pozwala on przecież również na przenoszenie się do różnych miejsc, czego świadkami jesteśmy chociażby w zakończeniu gry, gdzie artefakt przenosi nas nad futurystyczne miasto. Możliwe jest więc, że przedstawiciele tej cywilizacji używali jej właśnie do przemieszczania się. Nic więc nie stoi na przeszkodzie, aby używali jej do transportu między placówką z wyspy Sons of the Forest, a placówką z półwyspu z The Forest. Oznaczałoby to, że te miejsca są w pewien sposób powiązane, a Armsy na wyspie pojawiły się w podobny sposób jak chociażby demony, które również przybyły z innego wymiaru, a nie były efektem działania artefaktu. Zarówno demony, jak i Armsy prawdopodobnie trafiły na wyspę za pomocą kostki. Armsy weszły do kostki, gdy ta pojawiła się na półwyspie, by następnie przenieść się na wyspę z kontynuacji.
Aktualnie wydaje mi się to być jedynym możliwym rozwiązaniem, które w jakikolwiek sposób trzyma się fabuły obu tych gier, choć możliwe, że twórcy zaskoczą nas jeszcze czymś w kolejnych aktualizacjach.